Do oferty firmy Klingspor dołączyły szczotki techniczne BRS 300 W trzpieniem mocującym 6 mm. To tak zwane ekonomiczne narzędzia przeznaczone dla szerokiej grupy użytkowników, zarówno profesjonalistów, jak i majsterkowiczów. Aby ułatwić stosowanie szczotek BRS 300 W, Klingspor przystosował je do pracy z niższą maksymalną prędkością obrotową wynoszącą 4,5 tysiąca na minutę. Dlatego przeznaczone są one do napędu popularnymi wiertarkami lub wiertarko-wkrętarkami. W szczotkach zastosowano falowany drut stalowy o grubości 0,3 mm i trzpień mocujący o średnicy 6 mm. Narzędzia te mają średnicę od 40 do 125 mm. Przeznaczone są do delikatnej obróbki stali węglowych. Usuniemy nimi niewielką korozję, lekkie zabrudzenia, naloty czy resztki farb, nie naruszając obrabianej powierzchni, ani nie zmniejszając grubości szczotkowanych elementów. Testy szczotek Klingspor rozpoczęliśmy od usuwania gratu z profilu stalowego. W kolejnej próbie oczyściliśmy z nalotu spoinę spawu, przygotowując ją pod malowanie proszkowe. W trzecim teście oczyszczaliśmy wewnętrzny narożnik kątownika stalowego. Testy zakończyliśmy próbą oczyszczania zabrudzeń powierzchni masywnego profilu stalowego. Naszym zdaniem szczotki Klingspor BRS 300 W udowadniają, że dokładna obróbka metali nie zawsze wymaga użycia specjalistycznego sprzętu. W ich przypadku wystarczy zwykła wiertarka czy wiertarko-wkrętarka, by szybko i bezproblemowo uszlachetnić stalowe elementy, nie ryzykując uszkodzenia ich powierzchni.